Pies z jednym uszkiem z dnia na dzień stał się absolutną gwiazdą internetu. Wszyscy go kochają i porównują go do jednorożca. Przyznajcie sami, że nie da się do niego nie uśmiechnąć. Pies rasy Golden Retriever o imieniu Rae stała się hitem internetu po tym, gdy filmik z jej udziałem trafił na platformę TikTok. Nagła popularność psiaka sprawiła, że ludzie chcą oglądać coraz więcej i więcej jego zdjęć. Przypadkowe zranienie przy porodzie zostawiło szczeniaka z jednym uchem. Lewe musiało być amputowane. Najciekawsze jest jednak to, że w miarę dorastania prawe ucho pieska migruje na czubek głowy. To właśnie z powodu tej cechy jest nazywany jednorożcem. Pies jest bardzo przyjazny i wesoły. Zupełnie nie przeszkadza mu brak jednego uszka. Mimo to, właściciel regularnie odwiedza weterynarza i kontroluje stan ucha. To wszystko nie tylko ze względu na uraz z przeszłości, ale i fakt, że ta rasa psów często ma problemy z uszami. Źródło: boredpanda.com. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj pikio.pl na Google News.